Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich. Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W pierwszym odcinku na mapie Szpakowo gramy ostatnią serię z Farminga 22 na naszym kanale, bo już za 2 tygodnie około mamy premierę nowego Farminga. Więc gramy sobie taki polskie gospodarstwo, ale takie bogatsze, dlatego mamy tu trochę takie lepsze maszynki, ale oczywiście 60 jest. Stary Ursusik jest, ale też jest parę nowszych. Na przykład teraz sobie idziemy po ogarka i będziemy jechać po odbiór nowych zabawek. Bo to, jako że mówiłem, że to jest takie nowsze gospodarstwo, to sobie kupiliśmy kłady. Jedziemy właśnie po odbiór nowych zabawek. Jeden będzie bardziej transportowy, drugi do zabawy i jeszcze jeden ciekawy pojazd będzie. Z tego powodu jedziemy sobie na sklep. Znaczy nie na sklep, tylko po lawetę. Tutaj już stoi laweta z naszym starym pojazdem, który idzie na wymiankę, którego zostawiamy na sklepie.
To tylko pokażę. Kable łapie. Ty no autentycznie.
Dzień dobry.
Ja pierniczę.
Dobra, ogarki były lekkie, więc o, do ręki i na lawetę. Przyczepiamy pasem. Uruchamiamy lawetę i jedziemy do sklepu. Do sklepu mamy kawałek, więc widzimy się na sklepie. A więc widzowie, już dojechaliśmy. Sobie podjeżdżamy i będziemy brali te dwa kładzisze, co stoją po prawej, i Mavericka. Kład się jeden przyda do odśniewania i do jazdy i do transportu, drugi do zabawy. Też do transportu oczywiście. Ten ma tu zbiornik na wodę jeszcze. A tutaj Maverick. Zaczniemy od Mavericka. A nie. Sorry, dobra.
Jeszcze do końca nie wiem, gdzie to zaparkuję. Ale bierzemy Mavericka. Właśnie. Tam wyładowałem naszego poprzedniego sprzęta. I go muszę zawieźć pod sklep. O kurde, trafiłem na tego. Drew Service. Sprzedajemy. Ten jest strasznie szybki. Z tego musimy zrezygnować. Bo jest zbyt szybki, że nie da się nim jeździć. Nie sprawdziłem tego pojazdu. Drew Service. Ten za to jest fajny. Dobra. I teraz sobie wycofamy. W tamto miejsce się zawiniemy.
Jedziemy ze sprzętem na farmę. A i przy okazji oczywiście zapomniałem. Ja nie chciałem sprzedać. O, to jest fajne. Kiedyś to będziemy mieli. Na zimę sobie takiego odbiór załatwimy. Takiego sprzęta. A teraz jeszcze zimy nie ma. I muszę kupić takie dwa. Jeden na farmę, a drugi do lasu. Odbiór sprzęta sobie zrobimy za jakiś tydzień może. A teraz widzimy się na farmie. Bierzemy się za zebranie tego, a potem wycinkę lasu. Także ja to wszystko zbieram, a potem pozbieram razem bele i pofoliujemy, bo to trochę szybciej zajmie. Dobra widzowie, zaczynamy zbierać bele. Troszkę skipnąłem czas od ostatnich odbiorów, więc po zebraniu trawy na bele, bo krowy muszą coś jeść, bierzemy się za... A więc zbieramy już bele. Zbierzemy sobie, nawet nie zbieramy, tylko owijamy te bele. Zbelowałem wszystko, troszkę to zajęło. Teraz wszystko szybko owiniemy. Pozbieramy, zostawimy do kiszenia część. Część w ogóle nie owiniemy, żeby zostało trochę siana. A jak nazbieramy dużo bel, to tylko to pole będziemy musieli kosić na trawę dla krów, bo w tym momencie bel mamy dosyć dużo.
Po kolei każdą belę. Teraz będziemy mieli długi weekend i premiera nowego farminga. Dlatego z tego będą 2-3 filmy. I pewnie będziemy co jakiś czas wracać jeszcze tutaj do tego farminga, zanim całkowicie się przerzucimy na nowego. Bo nie wiem, czy na premierę mi się uda zdobyć, czy mi się uda zagrać w tego farminga. Więc na razie będziemy sobie jeszcze coś tam pogrywać w tego. Ale na razie gramy w tego. Więc prawdopodobnie teraz będziemy mieli więcej farminga na kanale. Może zrobimy daily z farminga. To jest jakiś pomysł. Bo szkoda mi jednak zakończać taką serię bez chociaż 3 odcinków, bo nowy farming jest. Bo jednak szykowałem tą serię przez jakieś 4 godziny. Budowania, kupowania, zwożenia. No dawaj. Bierz to. Jedziemy jeszcze po dwie bele i tyle. Tam Ursusa zostawiłem już, widzę. Będzie trzeba go wziąć potem. Będzie trzeba po niego przyjść. No bo wczoraj się zastanawiam, czy wolicie, jak sobie tak gram i gadam w farminga, czy wolicie bardziej aktualizacyjne, że na przykład pozbieraliśmy i że jedziemy sprzedać, czy w ogóle timelapsy wolicie, że przyspieszone. Zobaczymy, powiecie, napiszecie w sumie, nie macie jak powiedzieć, chyba że na Discordzie, do którego link będzie w opisie.
A jak już zejdziecie na opis, wejść na Discorda, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale oczywiście. Dobra, te dwie bele. Zobaczyć, ile tu jest. Raz, dwa. To po te dwie bele nie jedziemy. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 8 beli nam starczy siana, mamy więcej siana niż kiszonki, więc... A w razie czego, jak będziemy zbierać trawę, to mamy przetrząsarkę, to to przetrząsiemy i tyle. Dobra, owijareczkę sobie odczepiamy. Podjeżdżamy pod przyczepę. Europallet Liquid. Nie tą przyczepę mam, by tamtą sprzedałem, bo wymieniłem na inną w międzyczasie, bo mody zmieniałem. Chwilę, widzowie, muszę kupić z powrotem tamtą. To są takie niedociągnięcia małe, ale czasem takie wyjdą. To było. Dobra, kupimy takiego... Na 28 bel takiego kupimy. Na Witasach, autoload. Zrobimy to tak troszkę nierealnie, żeby nie tracić czasu na odcinku. Gdyby nie to, że postanowiłem nagrać zbieranie bel longiem, to bym to zrobił poza nagraniem, ale...
To jest do palety, czyli do miodu. Bardziej. Bardziej za oś może to podnieść. O. Niech sobie leży. Jedziemy po przyczepę. Jeżeli się okaże, że drugi odcinek mi wyjdzie taki, że nie zdążę w nim dużo zrobić, to część drugiego odcinka przerzucę na trzeci odcinek. A drugi odcinek to będzie bardziej wtedy pokaz gospodarstwa, bo pewnie mało go widzieliście, bo tak przebiegając przez nie, a jest dosyć dużo. Przejechałem po... Dobra, będę narzucał, bo mi się nie chce. Ta przyczepa nam ładnie policzy, ile bel będziemy mieli. Dam już sobie pasy, chyba że tu nie ma pasów, to nie będzie pasów. Mamy już 19 beli. I jedziemy zebrać tamte i skończymy na tym ten odcinek, bo będzie dosyć długi. A się staram tak max 15 minut nagrywać te filmy. Nagrywam to w elementach, więc dokładnie czasu filmu nie będę wiedział, więc chcę to zbieranie beli A dobra. To jest bela w innym rozmiarze, bo nie przestawiłem prasy, muszę ją... Wrzucę ją po prostu krowom. Bo pierwsza bela nam wyszła 125, a potem robiliśmy 150, żeby było ich mniej, ale żeby były większe. Wjeżdżamy na gospodarstwo, rozładujemy się i tyle. A ja od razu nagram awaryjny odcinek z pokazem gospodarstwa. Więc zajeżdżamy pod magazyn na belę. Klikamy Y. I wrzucamy po kolei. Pyk, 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 pyk. Jak się okaże, że nie sfermentują w środku, to je wyrzucimy po prostu i tyle. Dobra. Do odcinka z pokazu już se poukładam pomiędzy tymi odcinkami. Dziękuję wam za oglądanie. Do następnego odcinka, no i cześć!